Pomyślałem, że kanał, w którym podzielę się wiedzą, jakich, znowu powiem, narzędzi używam, żeby ich dobrze bawić, on się może przydać. Więc tak naprawdę to była ta chęć posiadania wpływu na poprawę życia ludzi, plus pomyślałem sobie, że to może być też dobre narzędzie biznesowe w kwestii moich szkoleń. Nie, może słuchaj, to jest jakiś taki pierwiastek duszy milenialsa we mnie, ponieważ o! Według socjologów tym, co najważniejsze dla milenialsów, to jest mieć wpływ. No i ja sobie pomyślałem, że chętnie robiłbym w życiu coś, gdzie mogę mieć wpływ na poprawę jakości życia innych ludzi. Dostarczam ludziom, ludziom na przykład sposobów. Sposobów na to, jak skutecznie negocjować, sposobów na to, jak budować swoją reputację, sposobów na to, jak być charyzmatycznym, albo na przykład jak ukryć brak pewności siebie, czyli być pewnym siebie w oczach innych, nawet jeśli tak naprawdę się nie jest. Myślę, że dla większości twórców największym wyzwaniem jest aspekt kreatywny. Trzeba wiedzieć, co się ma do powiedzenia. Rozmawiam, obserwuję, podglądam, uczę się od innych, czytam. Można dotrzeć w ten sposób z wieloma informacjami do potencjalnych odbiorców, to jednocześnie wysyła się sygnał o tym, że idzie się z duchem czasu, że trzyma się rękę na pulsie tego czasu, a to dla wielu ludzi w dwudziestym pierwszym wieku jest absolutnie ważne.